Pani Magdalena, mama nieżyjącego Oskarka, i tylko dla nas, dla naszej stacji wypowiedziała się, posłuchajmy.
Złożyłam o bransoletkę, o dozór elektroniczny do dyrektora i dyrektor zgodził się, po czym dowiedziałam się dzisiaj, że nawet sam wywnioskował, żeby mnie zwolnić na ten dozór.
Myśli Pani, że to ta sytuacja, można ją powiązać z tym, że otrzymała Pani takie wsparcie tutaj od mediów, od internautów, którzy byli zszokowani też tymi ostatnimi wydarzeniami, tak, na pogrzebie?
Tak, no słyszałam od mamy, że bardzo duży jest hejt tutaj, jak mnie potraktowano przez służbę więzienną, przez funkcjonariuszy policji, bo jednak mogli zostawić dziecko pod opieką mojej babci, a jednak to się nie stało i kiedy oni stwierdzili sami, że wezmą jednak, zadzwonią do państwa z opieki, no to po prostu wtedy zdecydowali sami, że mi zabiorą te dzieci do rodziny zastępczej, gdzie po dokładnie 4 dniach, odkąd tutaj trafiłam do aresztu śledczego na Grochowie, dowiedziałam się, że mój syn zmarł i jeszcze nie wiadomo w jakich okolicznościach.
Czy służby jakoś tłumaczyły się z tego, dlaczego Pani miała te kajdanki zespolone, dlaczego była Pani w tym stroju więziennym na tak ważnej i tak smutnej uroczystości?
Nie, nic mi nawet nie wspomniano. Powiedzieli mi, że mogę dostać przepustkę, że będę jechała w konwoju, ale wychowawca ani nikt inny nie powiedział mi po prostu, że ja będę miała kajdanki, tym bardziej no tak, że będę miała nogi i ręce zakute, tak?
Co było dla Pani najtrudniejsze w tych ostatnich dniach?
Najtrudniejszym to był pogrzeb dziecka, no to na pewno jest taka rzecz, no dla każdej matki ciężka.
Czy Pani teraz podejmie jakieś działania właśnie prawne, żeby odzyskać dziecko?
Tak, podejmę prawne właśnie tutaj kwestie, żeby odzyskać dziecko, ponieważ mam 3-letnią Lenę. I na pewno nie zostawię tak śmierci mojego syna Oskara, bo jednak 4-miesięczne dziecko miało bardzo dużo życia przed sobą, a tacy ludzie niekompetentni w ogóle, przy nich to się stało, więc moim zdaniem ta osoba, która się opiekowała w tym momencie moim synem, powinna jak najbardziej trafić do aresztu śledczego i najlepiej jakiegoś zakładu karnego o bardzo zaostrzonym rygorze.
Życzymy Pani wytrwałości, dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.